Cześć, mam na imię Gaja i w dzisiejszym krótkim tutorialu pokażę Wam, jak w prosty sposób narysować człowieka. Przy okazji nauczymy się, jak narysować piękne oczy, jak w prosty sposób narysować dłoń, prawą i lewą, a także jak za pomocą kilku prostych ruchów zrobić minę smutną, wesołą, zaskoczoną oraz złą.
Ok, to to przed Wami ludzik w stylu kreskówkowym. Zaczynamy od rysowania głowy, od dolnej części, od lewej strony do prawej, półokrągło. O, następnie zabieramy się za górną część głowy, która bardziej przypomina koło. Pisakiem obrysowujemy kształt i proszę bardzo, mamy tutaj jakby głowę. Tak jak mówiłam, górna część jest półokrągła, przypomina przekrój koła, a dolna spłaszczona jest w poziomej linii. Lewe ucho, środek lewego ucha. Tak, tutaj pisakiem rysujemy po, po przeciwległej stronie ucho też, lewe oko, okrąg, drugie oko. Zarysowujemy tęczówkę. Ważne w kreskówkowym stylu jest to, żeby zrobić takie właśnie bliki świetlne i źrenice, które wypełniamy czarnym pisakiem. Dokładnie. Pamiętajcie, żeby to były precyzyjne rysunki. I oto mamy głowę, początek, nos, takie odwrócone U, zadarty, szeroki uśmiech, bo nasz ludzik jest szczęśliwy, brew, druga brew. Jeżeli rysujemy twarz i chcemy, żeby wszystko było wobec siebie symetryczne, dzielimy na pół. A jeżeli chcemy wiedzieć, na jakiej wysokości narysować uszy, no to wiemy, że na wysokości oczu i to wyznacza nam pozioma kreska. Uszy na wysokości oczu po obu stronach. Dobra, to czas teraz na szyję, ramiona. Pilnujemy, żeby z jednej i z drugiej strony nasz ludzik był dosyć równy. Lewa ręka. Nie rysujemy jeszcze dłoni. Prawa ręka. Prostokątny korpus. Proste linie. No dobra, to co? Poziomo kciuk. I kolejno cztery palce półokrągło zakończone. Każdy rysujemy dokładnie.
Lewy kciuk, pozioma linia i cztery palce. Dłonie są otwarte na zewnątrz. Rysując nogi zaczynamy od zewnętrznych, prostych linii idących w dół i wewnętrzne linie troszeczkę dłuższe, tak żeby były, zarysowywały nam początek pięt. I takim spływającym ruchem zarysowujemy buty lub stopy. Nie trzeba dużo szczegółów. Z ręką jest dużo problemów, przyjrzyjcie się z bliska, jak to wygląda. Zaczynamy od kciuka, który jest taką poziomą, yy, poziomą linią. Potem na przedłużeniu nadgarstka i kciuka będą nam się kończyły i zaczynały palce. Gdzie na tej samej linii, co był nadgarstek, yy, znajduje się palec wskazujący, palec środkowy, palec serdeczny, malutki palec, który jest połączony z wewnętrzną linią ręki. Strzałkami zaznaczyłam, w jakim kierunku rysujemy. I proszę bardzo, mamy cudowną postać. Jak nie chce nam się robić dokładnych oczu, takich, to możemy zrobić kropki. No to czas na mimikę. Twarz każdego ludzika można zmienić całkowicie, tylko właśnie różnicując brwi i usta. To co, mamy y, u, oczy, bazę i teraz tak, robiąc dwie kreski do góry i wykrzywioną y, linię ust, robimy postać smutną. Drugi przykład. Znowu zaczynamy od brwi. Tak samo uniesione, uniesione brwi do góry, ale w tym momencie o, na dole, pod nosem. I mamy minę zaskoczoną. Prawda, że proste? Okej. Trzecia mina. Tym razem dwie kreski w dół i zygzakowaty uśmiech. Ewidentnie pokazujemy w ten sposób wściekłość. To co? Jaka będzie kolejna mina? Znowu brwi w dół. No. I pamiętacie, jak, jak był, był smutny ludzik, też miał właśnie takie usteczka w dół. Tylko jak ma ściągnięte brwi, to wtedy jest zły. Dobra, teraz troszeczkę przyjemności. Ludzik jest uśmiechnięty i szeroki uśmiech. Otwieramy buzię ludzikowi i zarysowujemy język. Wtedy jest szczerze uśmiechnięty.
Jeżeli podobał Wam się filmik, dajcie lajka i napiszcie w komentarzu, czego chcielibyście się jeszcze nauczyć. Cześć!